Jak wiemy, Xin Zhao dostaje graficznego reworka, a z nim otrzyma nowe kwestie dialogowe, które przeanalizuję w dzisiejszym materiale. Generalnie są bardzo dobre, bardzo dobrze odnoszą się do przeszłości bohatera, dobrze nawiązują do innych postaci i jakby też coś zapowiadały. Serdecznie zapraszam na kolejny materiał z omawiania interakcji.
Another beast that thinks itself immortal.
Kolejna bestia, która ma się za nieśmiertelną.
Gdy Xin spotyka Darkina w grze, nazywa go bestią, to jest zrozumiałe, jak również wytyka im to, że nie są nieśmiertelni. Generalnie raczej jest to po prostu Xin nie bojący się starcia z Darkinem. Ogólnie to tak, Darkinów bardzo ciężko zabić. Na tyle, że zostali uwięzieni we własnych broniach, bo nie do końca dało się ich w 100% wytępić, ale nie jest to niemożliwe, co pokazała poprzedniczka Zoe, czyli Mysza, doprowadzając do czystki Darkinów. O tym możesz posłuchać więcej w tym materiale, który podlinkuję na końcu tego filmu. Jednakże na stan naszej wiedzy Xin nie miał prawa o tym wiedzieć.
Reckoner to reckoner, you know what comes next.
Jak walecznik do walecznika. Wiesz, do czego to zmierza.
Przyznaję, miło, że Xin ma interakcję do Alistara. Obaj walczyli na noksjańskich arenach w ramach walk rekonersów czy na polskie waleczników, czyli ala takich noksjańskich gladiatorów. Oczywiście do tego Xin się tutaj odnosi.
You shame your father's crown.
Przynosisz wstyd koronie ojca.
Ten tekst jest wypowiadany, gdy Xin spotyka Jarvana w przeciwnej drużynie. Pewnie o to tutaj chodzi, że mamy hipotetyczną sytuację pokazaną gameplayowo, gdzie Xin i Jarvan stają naprzeciw siebie, bo w zasadzie nie kojarzę, by Jarvan czwarty zrobił coś, by Xin miał o nim takie mniemanie. Największa rzecz to w zasadzie zmiana polityki w stosunku do magów na lepsze, czy może jego poczynania w stosunku do Shyvany, z czym Xin raczej wydaje mi się nie miałby jakiegoś wielkiego problemu. Stąd jest to raczej czysto gameplayowa interakcja.
Return the crown, butcher, or I will carve it from your face.
Zwróć koronę, rzeźniku, albo wykroję ci ją z twarzy.
Jak wiemy, Sion w przeszłości zaatakował nie tylko wojska demacjańskie powracające do ojczyzny, ale były to oddziały przewodzone przez samego Jarvana I. Sion stoczył z nim pojedynek, pokonał go i zabrał koronę króla, która do dziś stanowi upiększenie jego twarzy. Właśnie do tego nawiązuje Xin.
It saddens me to see you so far from home, with discord in your heart.
Ciężko mi widzieć cię tak daleko od domu, z sercem pełnym rozterek.
Sona, podobnie jak Xin, pochodzi z Ionii, stąd łączy ich nie tylko ojczyzna, ale również znalezienie się w Demacji i wejście na tak zwane salony. Xin został obrońcą i doradcą króla, a Sona została adoptowana przez jedną ze szlacheckich rodzin.
Your temple lies in ruins, Yunara. Do not follow its fate.
Twoja świątynia leży w ruinie, Yunaro. Nie musisz dzielić jej losu.
I tutaj robi się ciekawie. Nie jestem pewny, czy to jest trash talk z gry, ale wydarzenia w sezonie Spirit Blossom zakończyły się na tym, że Xin i Yunara udają się do świątyni Zmierzchu, czyli tej świątyni Yunary, która przestała być pilnowana, gdyż Yunara dołączyła do Xina w walce z demonami Azakana. Nie wiem, jak to wygląda dokładnie teraz, gdyż kiedy to oglądacie, jestem na kilkudniowym urlopie, ale na stan 16 sierpnia nic nie wiemy o tym, aby ta świątynia była zniszczona. Riot Games! Czyżby tutaj był jakiś mały spoiler?
My spirit may be rooted in Ionia, but my duty is to Demacia.
Mój duch zakorzeniony jest w Jonii, lecz powinność mam wobec Demacji.
Ta kwestia bezpośrednio nawiązuje do historii Xina, jego ajoniańskich korzeni i oddaniu Demacji. Natomiast muszę coś tutaj powiedzieć. Dlaczego Jonia? Dlaczego to nie może być po prostu Ionia?
It is true then. The boy I knew is dead.
Więc to prawda, chłopiec, którego znałem, nie żyje.
Tej kwestii przyznaję, że się zupełnie nie spodziewałem. Xin wypowiada ją do Visions of the Fallen Jarvana. Nie spodziewałem się dlatego, że po pierwsze rzadko zdarza się, by postacie z kanonu miały kwestie do skinów, a po drugie, skoro już jest to interakcja do skina, no to na pewno nie jest ona przypadkowa. Czy to znowu jest jakiś spoiler? Czy wydarzenia w 2025 roku będą zmierzały do takiej właśnie Demacji? Czy to jest rzeczywiście obraz przyszłości? Kurczę, przyznaję, że mam teraz trochę mętlik w głowie. Jednocześnie się boję, bo Demacja to jeden z moich ulubionych regionów, ale jednocześnie nie mogę się doczekać, bo wygląda to bardzo ciekawie.
I have silenced louder creatures in darker pits.
Uciszałem już głośniejszych w ciemniejszych czeluściach.
Tutaj mamy interakcję do Barona i na pewno Xin odnosi się tutaj do swojej walki na arenach noksjańskich, gdzie pewnie niektórzy gladiatorzy krzyczeli dużo głośniej niż Baron. Natomiast w temacie samej siły naprawdę szczerze wątpię, by Xin rzeczywiście spotkał na arenie kogoś, kto byłby przeciwnikiem potężniejszym od Barona.
Demacia has always stood against flame and scale.
Demacja zawsze sprzeciwiała się płomieniom i łuskom.
Tutaj mamy ciekawą kwestię. Otóż tak, smoki to dość <laughs> hehe palący problem w Demacjańskim Królestwie. Aż się muszę napić po tym. Na szczęście mamy tutaj Shyvanę i jej smoczą straż, która stara się z tym zagrożeniem walczyć.
You are no god, only a disappointment.
Żaden z ciebie Bóg, tylko rozczarowanie.
Po raz kolejny trash talk do Darkinów. Natomiast niezależnie od wszystkiego, co do zasady to prawda. Darkini to przecież upadli wyniesieni, którzy mieli być de facto bronią przeciwko pustce. A wiemy, że poszło to w nieco inną stronę.
I stand at your side once more, Yunara.
Znów staję u twego boku, Yunaro.
O tym już wspominałem. Gdy Yunara jest w drużynie z Xinem, ten odnosi się do faktu, iż już wcześniej walczyli w klientowej grze Bitwa o Koeshin.
I trained a prince. You fight like a squire.
Ja szkoliłem księcia, ty walczysz jak giermek.
Jak wiemy, Xin był nie tylko strażnikiem i doradcą króla Jarvana III, ale również bardzo dużo trenował i uczył walczyć księcia Jarvana IV, znanego z gry. Ogólnie to, co muszę tutaj podkreślić, to cytaty Xina bardzo dobrze łączą się z jego historią. Jakoś zbyt dużo fabuły nie rozszerzają, a przeważnie interakcje to robią, więc tutaj na pewno trochę szkoda. Ale nowe teksty Xina są bardzo dobrze wplątane w jego lore.
Seneschal is a title, a duty, the king's sworn protector and most trusted advisor.
Seneszal to tytuł, powinność, zaprzysiężony obrońca króla, jego najwierniejszy doradca.
Tutaj ni mniej, ni więcej, a wyjaśnienie funkcji Seneszala, jaką pełni Xin w Demacji.
I would rather die fighting for the shieldless than live out my days in regret.
Wolę zginąć w walce za bezbronnych, niż żyć w żalu do końca moich dni.
Tę interakcję umieszczam w materiale, gdyż świetnie oddaje charakter bohatera. Nie jest może tak stuprocentowo skromny, ale jest pokornym i szlachetnym wojownikiem, nie szukającym poklasku, a takim, który stanąłby w obronie słabszych.
Demacia is a fighter full of promise, gifted and disciplined, but still untested.
Demacja jest obiecującym wojownikiem, uzdolnionym, zdyscyplinowanym, acz niedoświadczonym.
Demacja nie była przetestowana. W sumie to historycznie trochę była. Znamy kilka wojen, w których brała udział. Ścierali się przecież z Noxusem, czy z najeźdźcami z niezależnych regionów między Demacją a Noxusem. Może nie było rzeczywiście jakiegoś takiego wielkoskalowego konfliktu, jak najazd Noxusu na Ionię, ale mam wrażenie, że Demacja była przecież testowana i nie zdała egzaminu. Przecież mieliśmy takie wydarzenie jak zrujnowanie, gdzie nieumarli najeżdżają cały świat, Również Demację, więc ewidentnie ta została tutaj przetestowana. Ale i tutaj jest pewien plot twist. Z tego, co się orientuję, wydarzenia, które wyszły z Arcane i doszły do sezonu noksjańskiego, czy do sezonu Spirit Blossom, który mamy teraz, dzieją się kilka lat w przeszłości względem aktualnych wydarzeń w kanonie. Zatem to może być Xin jeszcze sprzed zrujnowania, więc tych wydarzeń tutaj jeszcze nie było, stąd Xin nie ma się do nich jak odnieść. Muszę przyznać, fajny lorowy plot twistik. Ciekawe, jakby ta interakcja wyglądała, gdyby był to Xin po zrujnowaniu.
Every step carries the weight of two lives. The one I lost and the one I chose.
Każdy krok niesie ciężar dwóch żyć. Tego, które przepadło i tego, które wybrałem.
Tutaj mamy kolejną interakcję odnoszącą się bezpośrednio do jego historii.
I may be outnumbered, but not even the odds can stand against me.
Możecie mieć przewagę liczebną, ale nie boję się żadnych przeciwności.
W tym miejscu muszę Riot pochwalić. Bardzo podoba mi się zostawianie tych ikonicznych wręcz kwestii bohaterów przy reworkach graficznych. Było to przy LeBlanc, nie do końca już pamiętam, ale też mi się wydaje, że było to przy Ahri i przy Caitlyn i przy Xinie również. Ten taunt był z bohaterem całe lata. Bardzo się cieszę, że został też w nowej wersji dubbingu.
The Great Viscero. Get back out there.
Wielki Viscero. Wracam do walki.
Viscero, tak mówi Xin, jak również takiego ma skina. Gdzie Viscero to była jego ksywka. Tylko z tą interakcją przyznaję, że mam pewien problem. Jest to odniesienie do nazwy tego skina, ale również ten skin jest lorowy i jest to też odniesienie do tytułu Xina z kanonu. I w języku angielskim rzeczywiście jest to Viscero, ale w języku polskim zostało to przetłumaczone na siepacz. Więc dlaczego w polskim dubbingu Xin nie używa polskich tłumaczeń? Tego nie wiem, ale moim zdaniem zdecydowanie powinien.
Finally, freedom from all that courtly gossip.
Wreszcie chwila spokoju od dworskich intryg.
Ten tekst, przyznaję, bardzo mi się podoba i pasuje. Na dworze króla na pewno roi się od fałszywych ludzi, plotek czy obgadywania jeden drugiego. Demacja to szlachetny region, ale nie wierzę, że ten ludzki czynnik nie jest na dworze króla mocny. Bardzo mi to pasuje do postaci, jaką jest Xin, który cieszy się, że może chwilę od tego klimatu po prostu odpocząć. Moi mili, jeżeli chcielibyście posłuchać całej historii Xina, kliknijcie sobie tutaj, a YouTube was do tego materiału zabierze. Natomiast jeżeli nie słyszeliście o czystce Darkinów i jak zostali pokonani, to kliknijcie sobie tutaj. Dzięki wielkie za obejrzenie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.